A black, black train, take my baby away, so I sing for my love, and I sing for my heart, and I sing for my country, and I sing for my heart, and I sing for my country, and I sing for my heart.
Bez flasha już.
Przepraszam. Na następnej piosenkę jest nazywane Weronika i w ostatni lat pan Kazik był w Wielkiej Brytanii na pierwszy raz i ja śpiewałam tę piosenkę dla Kazik. I Kazik powiedział, kiedy będzie twoje płyty gotowanie? I powiedziałam Kazik, że to jest bardzo trudna sprawa robić kreatywne rzeczy, to trwa długo czas. Ale zdążyłam, zrobiłam i to jest gotowe teraz. Okej. <laughs> I jestem zadowolona, że mam szansę tutaj być w Polsce. Niesamowite.
Państwu.
Dziękuję, Daniel! Dziękuję.
Podziękować. Chciałbym przekazać Państwu serię podziękowań przeplatanych opowieścią o wartościach. Pierwszą wartością, o której warto powiedzieć, to jest patriotyzm. Pewnie większość z nas często sobie zadaje pytanie, co
Słuchaj, Ola, chodź tutaj, a ty nie chcesz mieć podpisu? No to masz podpisy. Właśnie. No dobra. Masz i rób,
Dobra, to zaraz.
Bartek, proszę. Może dziewczynom zrobić zdjęcie też tutaj z gośćmi?
Nie rób. Ciepła, ciepła, ciepła. Ej, robiłaś zdjęcia?